Sponsorem audycji są Miejskie Wodociągi i Kanalizacja w Bydgoszczy.
Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym odcinku Rozmów o wodzie przy wodzie. Dziś na wodzie, gdzie z prezesem Miejskich Wodociągów i Kanalizacji w Bydgoszczy, panem Stanisławem Drzewieckim, porozmawiamy właśnie o rzece Brdzie. Zapraszam. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Widok mamy z jednej strony piękny, bo samo serce Bydgoszczy i rzeka Brda. Z drugiej strony dość nostalgiczny, bo jesień nastała, skończył się sezon letni, ale to może jest dobra okoliczność, żeby podsumować ten sezon i to, jak Brda spisała się w tym sezonie, bo jest jednak atrakcją, którą nie każde miasto w Polsce może się poszczycić.
Rzeka Brda, jeżeli tak można powiedzieć, spisała się wyśmienicie. Rzeka Brda, Bydgoszcz nad rzeką Brdą jest ewenementem wśród innych miast w Polsce. Nie ma drugiego takiego miasta, które ma tak czystą, tak dużą rzekę w swoim sercu. Rzeka Brda i kanał Bydgoski to element Europejskiej Drogi Wodnej E70. 7 km kanał Bydgoski, 14 rzeka Brda. Rzeka Brda przyciąga aktywnych uczestników turystyki, kajakarzy, wioślarzy. I to oni dają te najlepsze obiektywne opinie z zewnątrz, które mówią tak, że woda jest wyśmienita, jest czysta, pływa się z przyjemnością, a nawet jeżeli łyk tej wody się napijemy, to w niczym to nie przeszkadza, nie czujemy dyskomfortu. Poza tym rzeka Brda pozwala zwiedzać miasto od strony rzeki. To też jest ewenement. Miasto wygląda zupełnie inaczej. To jest ta rzeka, czysta woda, ale też tak naprawdę 2-3 km od centrum miasta możemy zobaczyć dziką przyrodę. Możemy zobaczyć ptaki, dzikie zwierzęta. To jest znakiem jakości, czystości rzeki Brdy i czystości środowiska w otoczeniu rzeki Brdy.
No właśnie, bo spacerując czy to po Wyspie Młyńskiej, czy w dalszych częściach Bydgoszczy, widzimy, jak ta rzeka jest przejrzysta. Nie czujemy jej zapachu, co jest akurat dobre, bo zazwyczaj zapach rzeki nie kojarzy się zbyt przyjemnie. Mówi się często, że miejskie wodociągi i kanalizacja w Bydgoszczy przywróciły Brdzie jej czystość i jej jakość i dzięki temu miasto zwróciło się ku rzece, stąd te wszystkie liczne turystyczne atrakcje związane z Brdą. Zatem powiedzmy, jaka była ta droga, którą trzeba było przejść, bo domyślam się, że kiedyś rzeki, wiadomo, były czyste, ale później ta sytuacja diametralnie się zmieniła.
Mówiąc o jakości wody, myślimy o laboratorium, o badaniach fizykochemicznych właściwości wody, a te pokazują, że woda jest doskonałej jakości. Pierwsza, druga klasa czystości jest to ewenement. Ta jakość pozwala na urządzenie ujęcia wody. Takie jest dla Bydgoszczy przed miastem, ale też kąpieliska w centrum miasta. Takie proste oceny jakości wody przez walory wzrokowe, czyli widzimy, że woda jest przezroczysta, klarowna na głębokości kilku metrów. Kiedy Czujemy, że zapach jest taki naturalny, ziemisty, przyrodniczy, tak? I smak, jeżeli spróbujemy, zachęcam, to można to zrobić. To chociażby te proste takie doświadczenia własne pozwalają nam ocenić tą wysoką jakość, którą laboratorium tylko niejako certyfikuje jako coś wyśmienitego, coś dobrego. Nie tak dawno, bo raptem 20 lat temu było zupełnie, zupełnie inaczej. Rzeka Brda była rzeką pozaklasową, nie trzymała żadnych standardów. Rzeka Brda tak naprawdę była kanałem ściekowym, bo to w centrum miasta odprowadzano ścieki bezpośrednio do rzeki Brdy. Rzeka Brda służyła jako kanał spławny fekaliów. To są rzeczy niewyobrażalne, już nie pamiętamy o tym, ale aby te nieakceptowalne, wręcz tragiczne dla środowiska działania zlikwidować, ich konsekwencje, zrealizowaliśmy ogromny program inwestycyjny.
Tak.
Przygotowany i konsekwentny przez 12 lat zrealizowany.
Co to były za kroki właśnie?
Właśnie. Przede wszystkim należało zlikwidować, odciąć wyloty ścieków, żywych, surowych ścieków z miasta i skierować je na oczyszczalnię ścieków. Co się stało? Dalej bardzo ważnym źródłem zanieczyszczenia wody w rzece były wody deszczowe. Po ulewach, po opadach intensywnych deszczu, na skutek spłukiwania zanieczyszczeń, te wody deszczowe potrafią być bardziej zanieczyszczone nawet niż ścieki sanitarne. Dlatego zaprojektowaliśmy i wybudowaliśmy podczyszczalnie ścieków deszczowych na wszystkich wylotach kanałów deszczowych w Bydgoszczy są podczyszczalnie ścieków deszczowych, co też jest ewenementem w skali Polski.
Czyli jak teraz na przykład mamy ulewę za plecami, to mamy pewność, że to, co spływa z ulic do Brdy, jest już oczyszczone.
Oczyszczone właśnie na tych urządzeniach do oczyszczania ścieków, ale nie były to wszystkie niezbędne działania. Bardzo ważnym działaniem było posprzątanie po tych kilkudziesięciu latach rabunkowego korzystania ze środowiska. Stąd przeprowadziliśmy bardzo nowatorski na tamte czasy i cały czas projekt polegający na bagrowaniu rzeki Brdy i kanału Bydgoskiego. Inaczej z użyciem takiego specjalnego odkurzacza oczyściliśmy dno rzeki Brdy i kanału Bydgoskiego. I co tam znaleźliśmy?
Nawet nie chcę sobie wyobrażać.
105 tysięcy metrów sześciennych zanieczyszczeń. Wyobraźmy sobie prostopadłością na podstawie 1 metra, mniej więcej tak jak ten stół, i o wysokości 105 kilometrów. Tyle było tych odpadów, różnych, organicznych, ale też mineralnych, te zawierających metale ciężkie i substancje niebezpieczne. Wszystkie te osady zostały wydobyte i zostały zneutralizowane w bezpieczny sposób dla środowiska. Wydawało się, że te techniczne warunki spełnione, czyli budowa kanalizacji, likwidacja wylotów, oczyszczanie ścieków deszczowych, oczyszczenie dna rzeki Brdy i kanału Bydgoskiego powinno dać niejako automatycznie dobrą jakość wody w rzece. Okazało się, że nie. Ona cały czas była pozaklasowa. Rzeka Brda potrzebowała aż 6 lat, woda w rzece, żeby złapać, mówiąc, ten oddech.
Żeby się odrodzić.
W 2016 roku bardzo ważny raport Wojewódzkiego Inspektora Ochrony Środowiska, który zakomunikował Niebywale ważną wiadomość, radosną, że jakość wody w rzece Brdzie przed miastem i za miastem jest taka sama, czyli pierwsza, czasami druga klasa czystości, czyli miasto Bydgoszcz, duże miasto, nie wpływa w żaden sposób negatywny na jakość wody w rzece Brdzie. To tak obrazowo pokazuje rezultaty tych działań. Stąd ta jakość, którą dzisiaj możemy obserwować spacerując, czy dla spełnienia standardów, badając wodę w laboratorium.
I to koniecznie Państwo powinni zapamiętać, bo jest to coś, z czym absolutnie należy się zapoznać, co należy powtarzać, szerzyć i cieszyć się tym, że właśnie dzięki temu wszystkiemu, co zostało przeprowadzone na przestrzeni lat, rzeka daje nam dziś takie fantastyczne możliwości. Panie prezesie, co by się stało, gdyby tych wszystkich działań nie przeprowadzono?
Zapewne byłoby to, co przed tymi działaniami, czyli jakość wody nie byłaby zgodna z przepisami, z normami. Czyli mielibyśmy rzekę, która byłaby kanałem spławnym zanieczyszczeń. Chociaż niewyobrażalna jest dzisiaj sytuacja powrotu do tego, że nie ma kanalizacji. To jest oczywiście niewyobrażalne, ale brak właściwej konserwacji może skutkować awariami, może skutkować awaryjnymi właśnie zrzutami ścieków, dlatego bardzo ważne jest, aby codziennie, dzień w dzień właściwą konserwację tych urządzeń, tych systemów prowadzić, czym my się na co dzień zajmujemy. Bo tak jak to pani redaktor zauważyła, jest to nam dane, ale nie raz na zawsze. Gdy nie będzie właściwej troski, dbałości o utrzymanie, to jest ryzyko, że mogą się pojawić zakłócenia, zanieczyszczenia. Dlatego trzeba pilnować systemów kanalizacji sanitarnej, trzeba pilnować urządzeń do oczyszczania ścieków deszczowych, regularnie je czyścić. To jest przyszłość, o którą musimy dbać. Tak naprawdę my możemy też naszymi działaniami tą jakość jeszcze poprawić, bo chcielibyśmy usłyszeć, że Bydgoszcz, Brda, pierwsza klasa. Ta druga klasa pojawia się kiedy? Kiedy po bardzo intensywnych ulewach następuje spłukanie zanieczyszczeń, zanieczyszczonych niestety terenów, placów, ulic, chodników, terenów zielonych. Dlatego my możemy zmienić tą sytuację. Najczęściej są to zanieczyszczenia odzwierzęce, czyli pilnujmy tego, co się wiąże z posiadaniem czworonogów i sprzątajmy, czyśćmy, bo my usuwając te zanieczyszczenia mamy wszyscy wpływ na poprawę jakości. Jestem przekonany, że bydgoszczanie, my wszyscy, też poprzez takie programy nabierzemy tej świadomości i poprawimy w perspektywie czasu tą jakość wody w Brdzie, bo taki potencjał jest, my go zdiagnozowaliśmy i myślę, że będziemy niebawem już mogli mówić, że Bydgoszcz pierwsza klasa.
I ile gatunków powróciło nad rzekę, nie tylko pewnie roślin, ale i zwierząt, to trudno by zapewne dzisiaj zliczyć. A jak wyglądają badania przeprowadzane na rzece Brdzie? O to zapytaliśmy panią Izabelę Pogorzelską z działu technologicznego Miejskich Wodociągów i Kanalizacji w Bydgoszczy. Posłuchajmy tej wypowiedzi.
Dział technologiczny zajmuje się kontrolą jakości w rzece Brdzie, szczególnie na ujęciu Czyszkówko w celu zaopatrzenia ludności w wodę. Natomiast dodatkowo jeszcze badamy, kontrolujemy jakość rzeki Brdy, wypływając łódką w okresie wiosenno-letnim i badamy ją pod kątem przydatności jej do kąpieli. Próbki wody pobieramy na odcinku od Wyspy Młyńskiej do Hali Łuczniczka i badania wysyłane są do Sanepidu, Państwowej Inspekcji Sanitarnej w Bydgoszczy, która wystawia ocenę przydatności do kąpieli i na tej podstawie można organizować zawody pływackie. Rzeka Brda jest bardzo dobrej jakości, spełnia wymagania rozporządzenia ministra zdrowia w sprawie jej przydatności do kąpieli. Dzięki temu, że wybudowaliśmy podczyszczalnię wód deszczowych wzdłuż rzeki Brdy, które odpowiedzialne są za to, żeby oczyścić deszczówkę z wszelkich zawiesin i ropopochodnych, możemy czuć się bezpiecznie. Rzekę Brdę badamy również pod kątem zakwitu wody, czyli obecności w niej takich organizmów jak sinice, zielenice, okrzemki, których nadmiar dyskwalifikuje wodę do kąpieli.
Panie prezesie, czyli Brda, Bydgoszcz, pierwsza klasa. Do tego wszyscy możemy się przysłużyć. I czego sobie życzyć w takim razie dzisiaj na zakończenie tej rozmowy w temacie Brdy?
Tą jakość możemy jeszcze poprawić. Może to zaskakujące, jest potencjał ku temu. Nasze analizy wskazują na to, że zanieczyszczone powierzchnie ulic, chodników, parkingów po ulewach powodują przedostawanie się zanieczyszczeń do rzeki. Dlatego mamy szansę tą jakość poprawić poprzez sprzątanie, czyszczenie wokół siebie, aby tą jakość wody w rzece Brdzie poprawić i mieć pierwszą klasę czystości. Brda pierwsza klasa, Bydgoszcz pierwsza klasa.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A Państwa zapraszam nieustannie na kanał YouTube'owy i Ekspresu Bydgoskiego, i Miejskich Wodociągów i Kanalizacji w Bydgoszczy, gdzie znajdą Państwo wszystkie cykle poświęcone bydgoskiej wodzie. Do widzenia.
Sponsorem audycji były Miejskie Wodociągi i Kanalizacja w Bydgoszczy.